Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzi Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do Krainy Muzyki. Gości mamy w Miejskim Domu Kultury zespół Acheront z Krakowa. No więc skoro koncert w Miejskim Domu Kultury, no to nie wypada z gośćmi porozmawiać. Gościem moim i Państwa gitarzysta zespołu Acheront Jerzy Styka. Dzień dobry.
Basista.
Basista, przepraszam. No ale to też gitarzysta basowy, no, basista, gitarzysta basowy.
Albo gitarzysta basowy.
Dzień dobry, witaj.
Cześć.
Um, powiedz mi, um, to jest taki cykl, w którym staramy się ludzi pokazać. Oczywiście o muzyce też porozmawiamy, ale ty jesteś Krakus, ale tak z dziada pradziada
Tak. Właściwie nie, bo moja mama jest z Olsztyna, Warmińsko-Mazurskie, a tata jest z Bratkowic, to jest pod Rzeszowem. Taka miejscowość mniejsza.
i po prostu spotkali się i zamieszkali w Krakowie i ty się w Krakowie urodziłeś.
Tak.
Powiedz, że mi, jeżeli chodzi o gitarę basową, to to jest obciążenie dziedziczne, to znaczy czy rodzice albo rodzina, czy zna, ktoś w rodzinie był muzykiem, grał i stąd ta pasja?
Nie, jestem jedynym pionierem i przecieram szlaki może dla przyszłych moich pokoleń, jeśli.
Pokolenie, <laughs> aha. Czyli do tej, czyli jesteś pierwszą tą czarną owcą.
Tak.
Czy gra na gitarze basowej to jest pokłosie tego, że szkoła muzyczna i tak dalej, i tak dalej, czy, czy, czy jesteś samoukiem?
I nie, to jest pokłosie, tak pokrótce historia była taka, że w wieku lat czternastu, piętnastu wszyscy, ja i moi koledzy z gimnazjum słuchaliśmy tej właśnie muzyki, muzyki rockowej, muzyki metalowej. Mój kolega był w szkole muzycznej, grał na gitarze, potem na gitarze elektrycznej.
Aha.
No i był pomysł wielki, wspaniały, młodzieńczy, a będzie mieć zespół. To chciałem grać na perkusji na początku, ale perkusja jest duża, głośna, my mieszkaliśmy w bloku. Ale, ale to zaproponował mi coś, co też współgra z perkusją, czyli gitarę basową, bo wszyscy grali na gitarach, a basisty nie było.
Mhm.
No i tak się zaczęło.
Tak.
To było w roku dwa tysiące piątym i po dziś dzień.
Mhm. dwa tysiące piąty, czyli to już jest szesnaście lat, jak się, jak, jak, jak się gra.
Tak. Będzie.
Ale czy w, w tej drodze twojej, jeżeli chodzi o gitarzystę basową, nie wiem, były jakieś lekcje, coś takiego, że ktoś się uczył, czy...
Miałem na, miałem na początku lekcję.
Mhm.
Później, później ten nauczyciel nie mógł w inny niż piątek, a mama nie chciała, żebym w inne dni, bo była szkoła, a szkoła jest najważniejsza. Więc podstawy tak, podstawy poznałem, byłem na paru lekcjach, no a potem nie tyle, że nie chciałem chodzić na lekcje, bo chciałem bardzo. W tamtym czasie też nie było, nie było tak bardzo internet rozwinięty, żeby można było iść gdziekolwiek na te lekcje.
Mhm.
No i właściwie się nauczyłem podpatrując najlepszych, czyli zespoły inne.
Mhm. Aha, czyli patrzyłeś, jak inni grają i próbowałeś to też zagrać.
Tak. Tak samo, tak samo próbowałem wysłuchać tam na początku, że jak ten bas idzie, jak się...
Mhm. Czyli gra, granie ze słuchu.
I ze wzroku też, no bo wideo mi na szczęście też, bo ze słuchu też, no.
<laughs> Powiedz mi, to jest pierwszy twój zespół, ten, w którym mówimy o Acheronie?
Właściwie tak. I z Judasem, czyli z gitarzystą założycielem, poznałem się w roku dwa tysiące szóstym przez ogłoszenie w gazecie, w magazynie Gitarzysta.
Mhm.
Właśnie może szuka, szuka basisty, ten numer telefonu i <laughs> w ten sposób się poznaliśmy. Ale, ale w Acheroncie gram tak od dwa tysiące dziewiątego roku. Bo na początku się spotkaliśmy, trochę pograliśmy, potem sprawa ucichła, a potem powróciła, powrócił pomysł gry, no i od tamtej pory jestem.
Mhm. Mhm. Acheron, co znaczy to ta nazwa?
Acheront to jest z mitologii greckiej, starożytnej. Jest to dopływ do rzeki Styks w Hadesie.
Czyli tej, która przeprowadza na drugą stronę.
Tak.
Rozumiem, no to bardzo mrocznie i, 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 i ciężko. To jest tak, że jeżeli miałbyś wymienić trzy zespoły, które ciebie najbardziej ukształtowały, to kogo byś wymienił?
Czy zespoły, czy czterech basistów, którzy mnie najbardziej...
No, może basistów, bo wszyscy, no.
To czterech basistów, którzy najbardziej mnie ukształtowali jako basistę rockowego, to mogę wymienić Steve Harris z Iron Maiden, Joey DeMaio z Manowar, Dave Ellefson z Megadeth i Alex Webster z Cannibal Corpse. To taka moja wielka czwórka basowa.
Aha. Wielka czwórka. E, rozma- ostatnio rozmawiałem z gitarzystą basowym, który, który miał piętnaście gitar. Ty ile masz tych gitar?
Używam, łącznie mam cztery, wiem, że ta czwarta to jest taka typowo domowa, ona siedzi w domu, a używam trzech.
I podczas koncertu zmieniasz też te gitary?
Nie, nie zmieniam. No, używam ich na zasadzie, każda z nich z tych trzech brzmi inaczej i na co mam ochotę, na którą gitarę mam ochotę, tę gitarę używam.
Aha, na tej zasadzie.
Tak, to też mi pomaga w trzymaniu jakby tego, jak, że mam, jak mi się znudzi jedna, a to sobie nagrałem i tak cały czas tą grę, cały czas chce się grać.
Mhm. E, to jest tak, że dużo ćwiczysz, czy, czy no bo wiem, że macie próbę raz w tygodniu, no, no ale poza tym to jednak ta gitara jest, tak?
Tak. Tak, po, pogry, też, tak, można powiedzieć, że ćwiczę, tak, pogrywam, ćwiczę, zawsze w domu mam tą gitarę, zresztą wezmę, zawsze pogram, zaczynam na chwilę, kończę po godzinie, więc praktyka jest jakby stała.
Mhm. No, jest. Rozumiem, że muzyka to jest twoje hobby, twoja pasja.
Tak.
A mogę zapytać, co robisz na co dzień, czym się zajmujesz?
Mm, pracuję.
No to wiadomo, no bo...
<laughs> Na co dzień, może pra, pracuję w Telefonika Kable na Wielickiej w Krakowie.
Mhm.
No to ja to uznaję to jako pracę taką, która pozwala mi się utrzymać, zarabiać, a nie używam jako, a powiem inaczej, ja pracuję, żeby mieć za co żyć, a nie żeby mieć po co żyć.
Mhm.
Może nie dla muzyki, dla przyjaciół i dla reszty.
Aha.
A, a praca jest po to, żeby...
Aha. Ale to telefonika kablem to jest ciągnięcie kabli, jakieś takie historie, takie, takie rzeczy związane, czy to i produkcja?
I produkcja. I produkcja, i kontrola jakości, wszystko inne.
Aha, aha, rozumiem. Wszystko, rozumiem. Telefonika kable, no fajnie. Znaczy fajnie, że masz pracę i że możesz się realizować jako muzyk. To, to też jest takie pytanie, które zawsze pada w tym cyklu z natury plotkarskich.
Mhm.
Jakby cię ktoś zaprosił na kolację, to co powinno się znaleźć na talerzu, żebyś miał frajdę?
Hmm. To jest ciekawe pytanie.
Mm.
Znaczy, jestem, jestem ogólnie wszystko, wszystkożernym osobnikiem, żeby mi sprawiło frajdę, powiedzmy, że stek, ziemniaki, ogórek, coś do picia, coś konkretnego.
Mhm. Mhm. Czyli konkretnie.
Tak.
Konkretnego. No i super. Em, czy w twoim całym życiu był ktoś, kto wywarł jakieś takie duże piętno na, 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 na ciebie, że jesteś tym, kim jesteś? Miałeś jakiegoś mentora, jakiegoś takiego guru?
Jednego raczej nie. To tak można powiedzieć, że zlepek różnych sytuacji, różnych ludzi, różnych sytuacji mnie ukształtował. Taki jeden, taki nie mam nikogo takiego jednego.
Mhm. Nie, nie było takiego kogoś, jakiegoś takiego nauczyciela, tak jednego, nie.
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 To tak jak wymieniłem ci tych właśnie czterech basistów, to od każdego coś wziąłem, nauczyłem się, jeden gra tak, a drugi używa tego palca małego i <laughs> dzięki temu się nauczyłem używać wszystkich palców lewej ręki.
No. Mhm. <laughs>
No.
Aha. Nie, no bo ja kiedyś, jak rozmawiałem z gitarzystą basową, basowym, to on powiedział mi, że ma, bo ja mówię, że gitara ma cztery, basowa ma cztery struny. On mówi tak, gra się na jednej, a trzy są w zapasie. <laughs>
Można, można i tak grać. A są tacy, którzy mają więcej, pięć i sześć.
No, no wiem, no podobno nawet i sześciostrunowe, i siedmiostrunowe, i dwunastostrunowe gitary basowe, wiadomo.
Są i dwunastostronowe.
W zespole jesteś od dwa tysiące dziewiątego roku, no to jest dwa tysiące, no to jest dwanaście lat.
Tak. Mhm.
To jest szmat czasu.
Ta jedna trzecia mojego życia, ponad jedna trzecia.
No, szmat czasu, no to super, gratuluję. Dobrze, będziemy powoli kończyć. Nie proszę cię o nominację kolejnej osoby, bo została tylko jedna, która jest zajęta.
Została tylko jedna.
Jurku, czego życzyć już tak na koniec tobie?
Czego mi życzyć?
Tak, tobie, tobie, tobie.
No, możesz mi życzyć, proszę ciebie, sukcesów, szczęścia, no i Wielkości w zespole. Wielkości zespołu.
Dobrze. No to życzę sukcesów, szczęścia, no i może sukcesu komercyjnego z kapelą też, żeby po prostu to żarło jak najlepiej.
Tak.
No bo to wiem, że żyjecie tym, jest to wasza pasja. Dobrze, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Jerzy Styka, gitarzysta basowy zespołu Acheront. Rozmowę nagrywamy tuż przed koncertem tego zespołu w Miejskim Domu Kultury. No, człowiek, który kocha gitarę basową i mocne brzmienie i, co tu dużo ukrywać, też lubi konkretnie zjeść steka z ziemniakami i z surówką, nie zapominając o kompocie, proszę Państwa, żeby też było coś do popicia.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę, pozdrawiam serdecznie i pomachajmy tam.
Dziękuję ci również.
Trzymajcie się, ludziska, cieplutko, pa, pa.
Cześć.
No i oczywiście zapraszamy na stronę Miejskiego Domu Kultury, jak będziecie oglądać ten materiał, koncert Acheronu, polecamy, kto lubi mocne metalowe brzmienie, to naprawdę warto. No trzymajcie się jeszcze raz, pa, pa.